Odczuwamy teraz wstrząsy, no bo to różnie tak były, większe, mniejsze do tego. Teraz mam takie zapytanie, bo jak na przykład jakby się, nie daj Boże, coś stało, bo to już też już takie naruszone po tych wstrząsach i jakieś na przykład usterki będą, jakie będą problemy, bo na przykład pójdzie się do szkód tam, do państwa tam Malika i reszty i powiedzą tak, przepraszam, proszę pana, ale te ściany nie eksploatują na terenie Żarek. Czy mogą tak powiedzieć, czy mogę powiedzieć?
No jeżeli to będzie zdecydowane, jeżeli będzie pan w zasięgu drugiego stopnia, to szkoda będzie uznana.
To znaczy nie...
Ale jeżeli to będzie, jeżeli po wstrząsie, który pan odczuje i będzie pan myślał, że się zauważy pan jakąś szkodę, będzie pan ją chciał zgłosić, to my najpierw musimy zrobić wyliczenie dla pana budynku, czy tam wystąpił taki wstrząs. Czy takie przyspieszenia tam wystąpiły i czy taki stopień intensywności sejsmicznej tam wystąpił.
Nie było czegoś.
I czy jest związek po prostu przyczynowo-skutkowy z tym wstrząsem.
Wstrząsy są. I gadanie takie, proszę pana, typu, że w Gromcu, a my tu będziemy odczuwać coś delikatne, to nikogo tutaj to nie satysfakcjonuje. Są wstrząsy, ludzie narzekają, dzieci się boją tego i proszę nie opowiadać takich głupot, że analizy, że będziecie to brać, mieć na uwadze to, jaki stopień pęknięcia. Pokazuje pan, że ileś odrzuconych wniosków odrzucacie, dwa tam przyznajecie, utegujecie, więc proszę powiedzieć prawdę, bo ja panu powiem prawdę, jak co trzeba zrobić,
Ja cały czas mówię tylko i wyłącznie prawdę.
żeby po prostu nie było tego. My jako mieszkańcy, to mówię do pana burmistrza, do sołtysa, nie będziemy płacić podatków od nieruchomości i od gruntów. Zmusimy państwa kopalnię, żeby państwo płaciło urzędowi miasta pieniądze za nas. Może to do was to dotrze.
Są tylko w Żarkach, są na terenie całej gminy, bo jest taki zasięg w tej chwili wstrząsów. Powoduje to oczywiście bardzo duży dyskomfort dla mieszkańców, natomiast chcę zauważyć, że mieszkańców mamy ponad 20 tysięcy, a zgłoszonych szkód było 70. Więc też to świadczy o tym, że i to tylko z wstrząsów, czy również z osiadań terenu.
Z osiadań, z terenów też tam są, że tak powiem, zaliczone, bo generalnie tak.
No bo to są dwie różne kwestie. Jedną kwestią to są osiadania, szkody po osiadaniach terenu i do tego się przyzwyczailiśmy od zawsze, bo tam, gdzie jest eksploatacja, to te obniżenia są. Natomiast no, drugą to mamy od tam, powiedzmy od 2016 roku są wstrząsy również, więc to jest dodatkowo.
Tak.
Wpływy z kopalni to jest około 10% budżetu, to jest około powiedzmy 9-10 milionów, to są bardzo duże wpływy.
Chcę powiedzieć, że Państwo tutaj widzieliście 3000 osób pracujących na kopalni. To bardzo dużo, więc nie wyobrażam sobie tego, bo jedynym wyjściem, żeby nie było wstrząsów, to kopalnia po prostu nie będzie istnieć. No to nie będziemy mieć wstrząsów, nie będziemy mieć miejsc pracy. Drodzy Państwo, kopalnia nie ukrywa jednej rzeczy i mówi to prawdę, że eksploatacja w tym pokładzie wiąże się ze wstrząsami. I niestety te wstrząsy są działania profilaktyczne prowadzone. W tym roku było wydane chyba ponad 3 miliony czy około 3 miliony złotych na profilaktykę związaną ze strzałami torpedującymi, więc nie możemy powiedzieć, że kopalnia nic nie robi.